Cześć, witamy na kanale Husator. Dzisiaj będzie prezentacja jednocześnie Barton N X T dwieście pięćdziesiąt i kayo K dwa, a dodatkowo nagrywamy vlog z treningu, gdzie Marcin Małek M F N Enduro Cross będzie dzielił się swoją wiedzą. Zobaczymy, jak będzie się sprawował pod jego rękoma te dwa modele i oczywiście o tym wszystkim opowiemy, czyli i prezentacja, i vlog jednocześnie. I witamy, jesteśmy na torze Ostra Góra, jest to, to tor, na, którego, na którym tutaj trenują. Jak widzicie, mała grupa już osób jest, oczywiście motocykle i K T M, Husqvarna, ale do tego grona powoli wkracza chińszczyzna, jak to mówią. Jest to Barton N X T dwieście pięćdziesiąt, widzieliście N X T trzysta oraz Barton, K, przepraszam, kayo K dwa i T cztery, którego nie mieliście, nie mieliśmy jeszcze możliwości przetestowania. Spotkaliśmy się specjalnie na tym torze, żeby zrobić taką prezentację, pokazać właśnie te motocykle z bliska. Zobaczycie sobie silnik, zobaczycie sobie zawieszenie, zobaczycie sobie manetki, zobaczycie sobie opony, lampy, porównacie sobie, czym one się różnią, a potem kilka przebitek z toru i na koniec będziemy już rozmawiać z Marcinem i nam dokładnie powie po dłuższej jeździe, czym one się różnią, bo to są dwieście pięćdziesiąt, wyglądają podobnie, jak sami zobaczycie w prezentacji, ale mimo wszystko się różnią. To co, ja już nie mogę doczekać, robimy zbliżenia i oglądajcie, bardzo ciekawy materiał się szykuje. I jak widzicie, mamy już tu dwa bardzo bliźniacze modele. Wcześniej już tutaj macie kayo K dwa, jest to bardziej znany motocykl, częściej widywa-, widan-, wid-, widziany na mediach społecznościowych. Oczywiście silnik dwieście pięćdziesiąt centymetrów sześciennych, odpalony z rozruchu nożnego, jak również z rozrusznika. dwadzieścia jeden koni mechanicznych, chłodzony oczywiście powietrzem. Gaźnik tutaj mamy Nibi. Bardzo działa precyzyjnie, bez przyspieszacza, a w-, naprawdę nie ma takiego muła, jak to mówimy. Tłumik on jest w pełnym przelocie, bardzo ładnie brzmi, zobaczycie to w już urywkach z samego toru. Jeśli chodzi o zawieszenie, jak widzimy, tył, amortyzator olejowy i sprężyna regulowany. My możemy go również obniżyć na półce, czy skręcić bardziej na amortyzatorze. Hamulce tarczowe i tył, jak zobaczycie, i przód. Opona profil sto dziesięć dziewięćdziesiąt osiemnaście. Z tego, co tutaj mi Marcin mówił, wystarczy. Trzeba jeszcze tylko sprawdzać ciśnienie. Pamiętajcie, około jeden zero na przód i na tył. Obydwa modele, jak również kayo ma lampę. Świeci bardzo fajnie, zobaczycie, jak to wygląda. One mają tutaj stacyjki.
Stacyjka w kayo K dwa jest w tym miejscu. L E D bardzo jasno, e, świecą. Tak wygląda to z góry. E, tutaj mamy ssanie, sprzęgło, oczywiście hamulec, zbiorniczek, siedzenie już troszeczkę, e, przeżyło. Z tej strony możecie go sobie zobaczyć. Mamy kranik, filtr paliwa, a zawieszenie przednie, jak dostawało do tej pory w, e, wciry, daje radę. Na razie nie wycieka. Em, jest tutaj widelec, jak widzicie, upside down. Nie ma tutaj regulacji w tych akurat, e, pojazdach. Co tu jeszcze? E, czyli zębatka też można oczywiście, e, regulować sobie, można większą, e, mniejszą. Jest to bardzo już znany. Em, po to robię tą, e, prezentację, żebyście go sobie zobaczyli, e, z bliska. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Bardzo często jest już wybierany przez początkujących, e, użytkowników tego typu właśnie miejsca. Kolejnym motocyklem, który dołączył do kayo K dwa, jest barton N X T dwieście pięćdziesiąt. E, wygląda tak naprawdę podobnie. Zobaczycie sobie, zobaczcie. E, również, e, dwieście pięćdziesiąt, dwadzieścia jeden koni mechanicznych, e, gaźnik. Zaraz sobie zobaczymy z drugiej strony jakiej marki. E, co tu mamy za gaźniczek? Nie widać. Pewnie też Nibi. No tutaj J N G, pewnie chińskie. E, różnie, również ma elektroniczny, e, starter. Ma również, e, kopkę. E, co jeszcze? E, mocowo wyglądają tak samo. Jeśli chodzi o opony, wyglądają tak samo. Zawieszenie jest tutaj takie same. Żadnych tutaj różnic, e, nie widać. Tutaj mamy sprężynę. E, z, z przodu mam oczywiście zawieszenie, e, bez regulacji. E, jak możecie sobie zobaczyć, kayo. A tutaj mamy N X T. N X T nie ma tutaj stacyjki jak kayo, tylko ma z boku. Światła zaraz też włączę i Wam, e, pokażę. E, układy wydechowe mają praktycznie takie same w pełnym przelocie. Tutaj mamy szklejną żarówkę, tutaj jest, tu jest już zwykła żaróweczka trzydzieści pięć, tu jest akurat na minus. E, no i co, na razie, e, sprawdzamy, na razie testujemy. Mm, tutaj o N X T dwieście pięćdziesiąt więcej się opowie, wypowie Marcin. Różni się tym, e, że tutaj mamy zamontowany w standardzie ten bagażnik. E, bagażnik tylny na przykład na jakąś tam rzecz, którą można wykorzystać gdzieś w terenie. Jest to motocykl przeznaczony dla osób, e, którzy amatorsko chcą jeździć, którzy sobie, e, zwiedzają, e, lasy, zwiedzają pola dla rolników. E, ale tu mamy praktycznie bardzo bliźniacze, e, motocykle i zobaczymy, czy one są rzeczywiście, e, tak bliźniacze, jak, e, wyglądają. I teraz czas na testy. Zobaczymy sobie, e, już te motocykle, e, na torze. Jak macie jeszcze jakieś pytania co do specyfikacji, e, albo jakieś, e, uwagi. W opisie jest link do naszej strony, gdzie jest dokładnie opisane dane techniczne, bo chciałbym bardziej Wam pokazywać różnice, to jak one się prezentują, niż to ile to dokładnie ma mocy, czy tam skok tłoka, to wszystko sobie już poczytacie. To co? Odpalamy i lecimy na tor. I siemaneczko, jesteśmy już po jazdach. Mam nadzieję, że to, co było w wcześniejszej prezentacji, spodobało Wam się, czyli chciałem pokazać Wam, czym one się charakteryzują, jak one wyglądają, jakie mają zawieszenie, żebyście mogli sobie zobaczyć to z bliska. I tak jak obiecałem z zapowiedzi, zaprosiłem tutaj naszego instruktora Marcina, serdecznego kolegę, który również ma i, i serwis, który jeździł, można powiedzieć, zawodowo w rajdach, więc może powiedzieć wszystko na temat pojazdów terenowych i dzięki temu dostaniecie rzetelną informację na temat jednego i drugiego pojazdu.
Cześć.
Porównamy mniej więcej je i powiemy, dla kogo są te motocykle. Siema Marcin, słuchaj, jak Ci się przede wszystkim jeździło tymi, w cudzysłowie, Chińczykami?
Cześć, witam. Na pewno jestem zaskoczony in plus, jeżeli chodzi o, o prowadzenie się tych motocykli, zarówno jednego i drugiego. Na wstępie oczywiście trzeba powiedzieć, że to są motocykle przeznaczone dla osób, które bardzo by chciały jeździć w offroadzie, czy to w motocrossie, czy w enduro.
Czyli mają taką zajawkę terenową, offroadową.
Tak, tak, tak. Chcę jeździć, mam na to fundusze, bardzo bym chciał, ale w życiu nie miałem do czynienia z takimi motocyklami, więc na początek uważam, ten motocykl jest bardzo dobry, z tego względu, że jest bardzo przewidywalny. Motocykl wyczynowy.
Jeden i drugi. Na razie mówimy o całości.
Tak, tak, mówimy ogólnie tak, o, o obydwu. Motocykle wyczynowe, trzeba pamiętać o tym, że są naprawdę mocnymi motocyklami i, i ktoś, kto nie miał nigdy wcześniej do czynienia, może się zdziwić, może mieć problem, może to się stać niebezpieczne, więc dla, dla takich chłopaków, którzy chcą zaczynać, zarówno jeden i drugi, myślę, że są ok.
Ok, czyli mówimy tak, ktoś chce rozpocząć przygodę, jeździł wcześniej na przykład jakimiś M R F-ami osiemdziesiąt, sto dwadzieścia, sto czterdzieści, pojawiła się, nisza się wypełniła. Mamy dwieście pięćdziesiąt produkowane w Chinach, bo obydwa pojazdy są produkowane w Chinach, i Kayo, i Barton są przewidywalnymi, nie mają na tyle mocy, o której mówiłem już wcześniej, żeby wyrywało nas z ro-, z rąk, z, z manetki. Jest bezpieczny tak naprawdę na początek do nauki.
Tak, tak, przewidywalny, przede wszystkim jest przewidywalny, ale e, i tutaj może już się skupię konkretnie na, na, na modelach.
Okej, właśnie o tym chciałem powiedzieć. Może zacznijmy od kayo K dwa, bo już miałeś wcześniej przyjemność tym jeździć.
Tak.
Teraz, no i powiedz mi, jak tym się jeździ, jaka jest jego charakterystyka.
Motor, motocykl jest e, Myślę, bardziej zbliżony do, do motocykli wyczynowych już, te, to, to kayo K dwa. Naprawdę się jeździ tym przyjemnie, można, motocykl się słucha, jedzie tam, tam gdzie chcemy. Główki ramy, kąty główki ramy, kierownica, podnóżki, hamulce. Jest to w takim miejscu, w którym, w którym w późniejszym etapie będzie to bardzo zbliżone. Wagowo motor jest, nie jest jakoś mega ciężki, pomiędzy drzewami da się tym jeździć, po krzakach da radę tym jechać. Poskakać nie jakoś, myślę, dużo wysoko, ale też przyjmuje.
A czym to jest spowodowane? Zawieszenie zbyt miękkie?
Tak, on jest, do, do wyczynowego jest ten motor za miękki, on na pewno się nie nadaje, to jest, to jest niebezpieczne. Nawet, nawet już nie chodzi o samo lądowanie, ale już e, sam najazd na skok, samo to, to, to wybicie, motocykl przy większej prędkości potrafi już dobić.
Czyli jak ktoś będzie chciał sobie kupić kayo K dwa, bo nie ma funduszy i ma te dziewięć tysięcy złotych i będzie chciał jechać na bardzo szybki tor M X, tor motocrossowy.
No. Raczej, raczej odpada, chyba że będzie więcej, większa ilość takich motocykli. Dogadamy się z, z ludźmi, ludźmi.
I nie będzie takiej różnicy poziomu.
Tak, żeby wjechały takie same motocykle, bo, bo wtedy oczywiście jak najbardziej, z tym, że trzeba liczyć się z tym, że to nie, nie długich skoków tym nie, nie porobimy.
Okej, czyli e, ogólnie jest spoko, ja też tym jeździłem i mogę potwierdzić Twoje słowa. Nie mieliśmy e, przyjemności oglądania jeszcze Bartona N X T dwieście pięćdziesiąt, później już dołączył do naszej, e, naszego asortymentu i to jest właśnie ten po prawej stronie e, mniejsza wersja N X T trzysta, o której też będziemy e, mówić, porównując go do kayo T cztery. I teraz tak, N X T dwieście pięćdziesiąt wyglądają podobnie, ale
Ale jednak to są dwa różne, dwa różne motocykle. Przede wszystkim ten motor jest, nazwijmy to, mniej wyczynowy, bardziej turystyczny.
z tego może jest założenie już producenta, że zamontował jakiś bagażnik.
Zawieszenie, żeby sobie gdzieś pojechać, jakąś przejażdżkę turystycznie pojechać, bo z, zacięcie sportowe on też ma, ale już nie takie jak, jak kayo K dwa. Tutaj już czuć wagę w tym motocyklu, jest, jest cięższy, w związku z czym między tam jakimiś ciasnymi, tak, takie odczucia są.
Takie odczucie jest ciężkości.
Zawieszenie jest też bardziej miękkie. Uwaga, bo jedzie, tak.
Poczekamy, aż przejadą, bo jesteśmy na, przypominam, na, na torze Ostra Góra, gdzie tutaj tak naprawdę jeżdżą naprawdę świetne motocykle.
Więc jest to, teraz jeszcze kolega będzie wracał, to poczekamy.
Zobaczycie sobie. Tutaj chłopcy już się przygotują pewnie też do jakiejś rundy Puchar Śląska albo Opolszczyzny, więc na pewno e, dają radę.
No, jak
Wracamy do N X T K.
E, tak, wracamy. Tutaj jest, tak jak mówiłem, jest motor bardziej, bardziej miękki, e, więc przy tym zacięciu sportowym on już będzie sprawiał nam pewne, pewne kłopoty. Hamulce, czuję, też są e, słabsze w stosunku do, do, do kayo K dwa. Tutaj hamulce są takie, którymi już da się zahamować naprawdę przy szybszej jeździe, Ten motor, ten...
Bo w jednym i drugim zacisku z tyłu mamy jeden tłoczek i z przodu mamy chyba dwa tłoczki, tak?
Tak, są dwa tłoczki, ale nie wiem, czy są dokładnie te same pompy, ale na pewno tu jest hamulec skuteczniejszy, tu jest, tu jest hamulec słabszy, to też świadczy o tym, że ten motor raczej jest przeznaczony bardziej dla e, turystyki, e, do offroadu takiego, e, do offroadu takiego bardziej plenerowego, a tutaj już można się pobawić bardziej, bardziej już w zakresie sportowym.
Mhm. Okej, jak moc, odczuwalność mocy, bo dźwiękowo one brzmią bardzo podobnie.
Tak, y, na moje, tak jak, jak mam, jak mam doświadczenie z motocyklami endurowymi, crossowymi, do, do wyczynowych motocykli można to porównać ten motor do, do motocykl do, do crossówki, ten do endurówki. On jest bardziej łagodny, bardziej spokojniejszy, bardziej przewidywalny, yy, bardziej miękki, taki bardziej przyjazny. Tu już jest troszkę, troszkę to bardziej yy, pod kątem wyczynu zrobione.
Okej, bo widziałem na przykład szczególnie na tym ćwiczenie ósemka, że naprawdę dosyć szybko można w te zakręty wchodzić, jak na te pojazdy.
Można, no, można.
I powiedz, powiedz tylko jeszcze fanom mniej więcej właśnie te ćwiczenie, które wykonywaliście, czemu one służy, bo one chyba jest dobre dla początkujących.
Tak, oczywiście, to jest, jak dla mnie jest to podstawa, bo tutaj mamy y, dwie podstawowe rzeczy, czyli hamowanie, zakręt, wyjście zakrętu i kawałek prostej, co, co więcej nam na początek nie potrzeba. A, a przy takiej ósemce robi się bardzo fajny ślad i y, powielając ten ślad, starając się jechać cały czas w tym śladzie, też uczymy pierwszeństwo jazdy. Pokrótce oczywiście.
Okej, czyli pamiętajcie, ósemka, bardzo ważne ćwiczenie, więc tutaj ciężko jest ocenić, który jest lepszy, bo tak jak stwierdziłeś, mamy motocykle, które mogą służyć troszeczkę do innej jazdy, dla innej osoby. W pewnych aspektach ten jest lepszy, w pewnych aspektach ten jest lepszy, ale ogólnie możesz powiedzieć taką ocenę, że na przykład ten jest lepszy, zdecydowanie?
Wszystko zależy od potrzeb tego, kto, kto taki motor, motocykl kupuje, bo, bo jeżeli to ktoś chce sobie kupić motor po to, żeby sobie pojeździć w teren, pojechać sobie może na jakiś biwak, bo mamy tu jakiś, jakiś uszy, chcemy gdzieś sobie po krzakach pojeździć, przejechać się po torze, spróbować jak to jest, jest okej. Ktoś, kto, tak jak powiedziałem, chciałby zacząć jeździć na motocyklu wyczynowym, myślę, że powinien pójść w tą stronę, bo, bo tutaj już czuć bardziej, bardziej
Z tego będzie lepszy przeskok już na te mocniejsze motocykle.
Tak, tak, tutaj już można mieć mniej więcej odczucia, bo to na pewno nie można patrzeć, że to jest to porównywalne, bo tutaj daleko temu do, do, do motocykla wyczynowego, ale tutaj yy, nabywając praktyki na tym motocyklu będzie już na pewno łatwiej później, później yy, na wyczynowym, jak już ktoś będzie chciał pójść wyżej.
Mhm. Okej, tu już przeszliśmy do fajnego właśnie momentu, że te motocykle to jest jakby początek, bo następne, mam nadzieję, testy zrobimy już na pojazdach, które w nazwie mają już wyczynowe, czyli N X T trzysta i kayo T cztery.
Mhm.
I wtedy myślę, że już będzie większa, większa opcja. Co tam?
Ktoś dzwoni.
No, niech dzwoni. E, więc co, ja e, dziękuję Tobie bardzo.
Ja również dziękuję, że mam fajna zabawa, bo to zawsze takie coś innego i, i no nie spodziewałem się, że można się tym tak pobawić, bo generalnie opinia Chińczyk to Chińczyk, natomiast można, można się tym pobawić i, i dla naprawdę osób, które dopiero zaczynają i są nie do końca jeszcze w pełni wieku, pełnoletni, no to jak najbardziej.
E, mam nadzieję, że Ci się podobało. Fajna zabawa. Okej. No i co? I chciałbym, chcielibyśmy jeszcze zaprosić wspólnie, wspólnie z Marcinem na treningi, które tutaj organizujemy. Mam nadzieję, że po świętach jakaś jeszcze jedna edycja przed, w tym kwietniu będzie. Zapraszam wszystkich chętnych, którzy mają właśnie takie motocykle M R F-y, żebyście mogli sprawdzać swoje umiejętności pod okiem właśnie Marcina. Zapraszamy.
Zapraszamy.
Dzięki wielkie.